Mijamy się z drugim pojazdem. Pochylnią.
To jest chyba wierzba, prawda?
A tu wszędzie są kamery, jak coś się nie działo po drodze, to wszystko widzą.
Jeszcze jeden mi został.
Może pan pozwoli?
Jeden, proszę.
Jeden,
tak. Tak, proszę bardzo. Jest. Proszę. Tak. Ojej, proszę pana.
Pożegnaj gości bardzo cię proszę w imieniu całej naszej załogi tej wspaniałej.
Nie, na drugi dzień, potem zrobili jeszcze raz. Nie, ale na drugi dzień zrobili ten obraz.
Pożegnaj gości bardzo cię proszę w imieniu całej naszej załogi, tej wspaniałej.
Szanowni Państwo, nasz rejs powoli dobiega ku końcowi. Ja w imieniu naszej całej załogi chciałam serdecznie Państwu podziękować, że popłynęliście Państwo z nami w krótki rejs po pochylniach, po pochylniach suchych, tak się prawidłowo te pochylnie nazywają. I co muszę powiedzieć i chciałabym, żebyście Państwo zapamiętali, że płynęliście Państwo kanałem, w którym pochylnie suche są jedynymi pochylniami funkcjonującymi w stanie oryginalnym na świecie. Nie ma nigdzie na świecie pochylni suchych, które zachowane zostały w stanie oryginalnym. Było coś podobnego w Ameryce, niestety już tylko i wyłącznie jako muzeum.
A u nas w Polsce nadal zachowane jest w stanie oryginalnym, jak Państwo widzicie, do dnia dzisiejszego i będzie funkcjonowało jeszcze co najmniej z 10 lat. Także, Szanowni Państwo, bardzo jeszcze raz serdecznie Państwu życzymy przepięknego urlopu, cudownego wypoczynku oraz szczęśliwego powrotu do domu. Dziękuję serdecznie.
Proszę Państwa, sprawdźmy, czy wszystko zabraliśmy ze sobą, czy ktoś telefonu nie zostawił, może ktoś plecaczka, bo już nie wrócimy tutaj.
No,
Albo coś takiego.
A może znajdzie kogoś jeszcze. A te tutaj oznaczenia, co znaczy o ten... Taka strzałka, co tam jest z tamtej strony, co ona...
Pokazuje poziom wody, ale ta jedna była popsuta.
Aha, że jest wystarczające.
Cała do góry. I ona powinna iść normalnie pozioma, to wtedy jest wszystko dobrze.
Że jest wystarczające.
Jak jest w dół, za mały stan wody. Jak jest w górę, za wysoki.
Mhm. No to tyle na razie.